Co jest w życiu ważne? <laughs> Dla mnie najważniejsza to jest rodzina. To jest podstawa i taka, taki naprawdę temat na całe życie, że założyć rodzinę, utrzymać tę rodzinę i potem się cieszyć dziećmi, potem wnukami. Ja mam trójkę dzieci i już sześcioro wnuków. I jestem szczęśliwy. <laughs> Nieważne to cała reszta. <laughs> Po prostu wszystko inne to nieważne. Wszystko można mieć dzisiaj, jutro można stracić i to jest nieważne. <laughs>